Pochwalony Jezus Chrystus. Cieszę się, że możemy razem stanąć razem przed Bogiem i wołać o Ducha Świętego. Wyciągnijmy na chwilę ręce i chociaż jedno zdanie powiedz. Przyjdź, Duchu Święty, wzmocnij mnie i prowadź przez cały dzień. Amen. Wzmocnij całą rodzinę zoomową. Dzisiaj w Ewangelii mowa jest o prawie Bożym i o tradycjach. Faryzeusze zauważyli, że niektórzy z uczniów Jezusa brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieumytymi rękami. I z tego powodu cała dysputa o tym, czemu tak twoi uczniowie robią. Prawo Boże i tradycje. My dzisiaj te tradycje też nazywamy często prawem Bożym. Prawo Boże, Bóg pośród nas, to jest miłość i miłosierdzie. Miłość pomiędzy nami, przebaczenie, troska wzajemna. Miłość najpierw do bliźniego, czyli do, do siebie samego, do rodziny, do małżonka, najbliższego naszego grona, a potem trochę szersza rodzina, przyjaciele, koledzy, potem wspólnota gdzieś, miejsce pracy, miasto i tak dalej, osiedle. To się rozprzes- powiększa, bo bliźni to jest ten, którego spotykam, ten, który jest obok mnie. Zaczynając od najmniejszej komórki, którą tworzymy, gdy jesteśmy w domu naszym. Tam ma być miłość i miłosierdzie. To jest Bóg pomiędzy nami. To jest prawo Boże. Prawo niezmienne. Czyń drugiemu to, co chciałbyś, żeby tobie czynili. Mów o drugim tak, jak chciałbyś, żeby inni o tobie mówili. Interpretuj jego zachowanie tak, jakbyś chciał, żeby twoje zachowanie interpretowali. Prawo Boże. Bóg, miłość wobec nas. A tradycja? Tradycja to są masa rzeczy zmiennych. Tu mamy mowę o kubku, o, o dzbankach, obmywaniu, obmywaniu rąk. My też mamy swoje różne tradycje. Tradycje, które dogmatyzujemy jako najważniejsze, a potem się wszystko zmienia. Do roku osiemdziesiątego trzeciego, jak ktoś był z rodziny rozwodników, to nie mógł być, mieć powołania, nie mógł być przyjęty do seminarium, bo takie było prawo, taka była tradycja tamtego czasu. Wszystko się zmieniło. I tak, to jest rok osiemdziesiąty trzeci, nie tak dawno. Ja już byłem na świecie. Dystans potrzebujemy do różnych praw tradycyjnych, praw ludzkich, które nie są miłością i miłosierdziem, a różnymi przepisami potrzebnymi. One regulują ważne rzeczy, ale to są rzeczy tylko ludzkie. Dlatego potrzebujemy dystansu. Bo jeżeli będziemy o to zabiegać, to nie będziemy zabiegać o miłość i miłosierdzie. A jak będziemy zabiegać o miłość i miłosierdzie, to wobec tamtych rzeczy one będą w tle, ale będą. A nie może być miłość i miłosierdzie w tle, bo zajmujemy się przepisami. I to Pan Jezus cały czas uczy, pokazuje to faryzeuszom, co jest pierwsze przed moimi oczami, co jest pierwsze.
Jak jakiś przepis złamałem, to mam poczucie, że muszę iść do spowiedzi. A jak jest brak miłości, to nie mam tego poczucia. Brak przebaczenia, nie mam tego poczucia. Co ma być pierwsze w nas? Pierwsze się wyłaniać. To, co jest Boże, Bóg w nas, miłość, a potem cała reszta. I na tę drogę wam błogosławię, na drogę zapatrywania się w obecność Bożą. Bóg pomiędzy nami. To jest nasza droga. On, światło i światłem nas czyni, dlatego że przebywa wśród nas. Przyjmijcie błogosławieństwo. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Poniżej jest teledysk Światło, follow it. Podążaj za światłem, idź za Chrystusem. Zapraszam do tej modlitwy, żeby być razem z Bogiem, być razem z Nim i nie lękać się, tylko ufać. Do zobaczenia.